Witam serdecznie, trygon ognia na moim kanale, Barany, Lwy oraz Strzelce. Zapraszam Was, kochani, serdecznie do czytania tygodniowego od dwudziestego dziewiątego sierpnia do czwartego września. Sprawdzimy energię na ten tydzień, pracę, finanse, uczucia, zdrowie. Przypominam, kochani, że czytanie to jest ogólne, ono nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres mailowy znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale Karty Społeczność znajdziecie ofertę ze zdjęciami i opisami. Przypominam, że każdy kamień ma swoje właściwości, dlatego warto dobrać odpowiedni dla siebie, odpowiedni dla swojego znaku zodiaku. Wówczas działa jak osobisty talizman, osobisty amulet. Dobrze. Moi drodzy, zaczynamy czytanie tygodniowe. Zodiakalne barany, dwudziesty dziewiąty sierpień, czwartego września. Co dla baranów w tym czasie? Kochani, bardzo mocno sprawy zawodowe mi się tutaj zarysowały. Jesteście w karcie cesarza, czyli to jest karta barana, to jest wasza energia. Dużo działania, dużo aktywności, taka pozytywna energia w pracy, kochani, jakiś ruch, duży ruch. Być może zmieniacie pracę, być może wyjeżdżacie gdzieś za granicę. To jest też praca, która jest na dwa etaty, na dwie zmiany. Praca zdalna, praca właśnie przez internet, wyjazdowa. Tutaj będzie duży ruch w tym tygodniu. Część z Was będzie zmieniała pracę, być może będziecie gdzieś się przeprowadzać, przemieszczać. Inna część osób tutaj zaczyna coś nowego. Możliwy jest awans, podwyżka, fajna premia. Możliwe, że dostanie, zostaniecie w tym tygodniu docenieni i też ktoś powie Wam na przykład, że podoba im się Wasza praca, no i chcieliby, żebyście coś rozwijali więcej w tym kierunku. Jeżeli prowadzicie własną działalność, własną firmę, no to tutaj, kochani, w tym tygodniu będziecie też się skupiać na tym, żeby pozyskać nowych kontrahentów, nowych klientów, ruszyć do przodu. W ogóle w tym waszym czytaniu podoba mi się to, że macie dwa asy. As buław oraz as kielichów. Dwie szanse na coś pięknego, tak? As kielichów to przeważnie miłość, wena, twórcza pasja. As buław to taki ogień, zapalnik do działania, dużo energii takiej pozytywnej, energii właśnie ognistej. Tutaj, kochani, powiem tak, jeśli chodzi o pracę, świetnie, bo tu macie wenę, tutaj macie działanie, tutaj macie w ogóle docenienie ze strony otoczenia, także będziecie się rozwijać. Natomiast uczuciowo mam piątkę mieczy, piątkę kielichów. No piątki to dosyć trudne karty w tarocie.
Ciężko jest je interpretować, natomiast w tym zestawieniu mogą mówić o trójkącie miłosnym, mogą mówić na przykład o tym, że ktoś się dowiaduje, że partner, partnerka są nieszczerzy. Ciężko Wam zaufać nowo poznanej osobie i z racji tego, że mamy tego asa kielichów i tutaj jest miłość z otoczenia, to jednak może tak być, że ktoś tutaj dowie się o zdradzie partnera, dowie się o tym, że partner był nieuczciwy. Dla innych też może być taka informacja, że jeśli wydaje Wam się, że coś zostało utracone, że ta relacja już no, nie da się jej odzyskać, tak, że to już jest coś straconego, no to kochani, jest szansa, nawet podwójna, macie dwa asy, na to, żeby to odratować, tak? Czasami jest tak, że nam się wydaje, że partner jest nieuczciwy, tworzymy czarne scenariusze w głowie, one nie muszą mieć w ogóle zupełnie żadnego odzwierciedlenia w rzeczywistości. Bo czasami nasza wyobraźnia potrafi tak, tak działać, że my sami sabotujemy to wszystko, sami potrafimy sobie nawciskać do głowy takich kitów i później wyobrażamy sobie, że partner nas zdradza, a tak absolutnie nie jest i można też kogoś skrzywdzić w ten sposób, więc no, w takim wypadku trzeba robić czytania prywatne albo też no, porozmawiać z partnerem e, lub po prostu no, sprawdzić to wszystko, tak, zanim wydamy osąd. E, Co może nie dojść do skutku, jakiś wyjazd, jakaś impreza, zabawa, bo to jest na pozycji, co może Was zasmucić, czwórka buław. No nie będzie jakiejś imprezy, nie będzie jakiegoś świętowania, być może liczyliście na jakąś e, tutaj podróż, może coś się nie odbyć w tym tygodniu, możecie mieć na przykład dużo pracy i, na, i, i gdzieś ten urlop trzeba będzie przełożyć, tak? Jeśli chodzi o zdrowie, pokazała nam się karta Trójki Pentakli. To są hormonalne zaburzenia przemiany materii, to są również alergie pokarmowe, moi drodzy, także zwróćcie uwagę na to, co jecie, czy Was to nie uczula i po prostu jak dany produkt działa na Wasz organizm. Życzę Wam, moi drodzy, wspaniałego tygodnia. Zapraszam do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Buziaki. No i teraz przechodzimy do lwów. dwudziesty dziewiąty sierpień, czwartego września. Co dla lwów? Jakie energie? Mhm. No więc tak, czytanie jest oczywiście ogólne, przypominam, nie dla każdego, natomiast tak, na pozycji pracy, piątka pentakli. To jest albo zubożenie, albo strach przed utratą pracy. Hmm, tutaj też mamy wieżę. Coś nagle runęło. Ktoś mógł dostać wypowiedzenie, ktoś mógł dostać zwolnienie z pracy. Coś poszło nie tak, no i kochani, będziecie zastanawiać się, co z tym fantem zrobić, tak? Będzie trzeba poszukać nowej pracy, Hmm. Może też tak być, że po prostu ktoś Wam obniża pensję, no i w tym przypadku będzie trzeba zastanowić się nad zmianą pracy, tak? No jakieś fiasko na pozycji zawodowej, no wieża, piątka denarów, no całkowicie kiepskie karty. Natomiast to jest tylko tarot, to są tylko przekazy z kart. Kochani, Wy macie tutaj podjąć decyzję, co dalej robić, tak? Absolutnie nie wolno Wam się załamywać, to, to nie w tym rzecz, to nie o to chodzi. Tutaj się przyglądacie po prostu temu, jakie są rachunki do zapłacenia, ile trzeba odłożyć, co trzeba opłacić i faktycznie będziecie kombinować, co zrobić, żeby z tymi pieniędzmi tutaj no, było dobrze, żeby nie popaść w długi. Królowa Pentakli na tej karcie ma zamknięte oczy, ona nie dostrzega pewnych możliwości, pewnych szans, które się gdzieś pojawiają, ale jednak trzyma ten pentakl i będzie po prostu kombinowała, co dalej zrobić, tak? Nie wolno po prostu utkwić w marazmie. Tutaj co miłego się wydarzy, no uleczyliście zranione serce, była rekonwalescencja, być może, nie wiem, po jakichś zabiegach, być może była jakaś wcześniej choroba i teraz wychodzicie, kochani, z tego. Możecie tutaj faktycznie teraz czuć się lepiej. As mieczy mówi o tym, żeby na wszystko spojrzeć bardziej trzeźwym okiem. I przede wszystkim jeśli chodzi o te sprawy zawodowe, tak? Nie dajcie się oszukać. Ja mam też informację, że może ktoś chcieć od Was pożyczyć pieniądze i nie oddać, więc uważajcie też na oszustów, tak? Żebyście nie byli później stratni i nie poczuli się oszukani. Tutaj jeżeli chodzi, kochani, o zdrowie, mamy szóstkę kielichów. Szóstka kielichów to są defekty genetyczne, duża możliwość otrzymania choroby dziedzicznej, taki ma przekaz karta. Uczuciowo dziesiątka pentakli, to jest stabilizacja, tu jest rodzina, tu jest szczęście rodzinne, dom, tak? No jedyne, co Was może zasmucić, to faktycznie z tymi pieniążkami trochę tak kiepskawo w tym tygodniu. Będzie trzeba pokombinować, gdzie tu więcej zarobić, co odłożyć. Osoby w stałych związkach, osoby, które mają dzieci, no będziecie przygotowywać się do szkoły, kupować wyprawki, to już jest ten czas. Osoby samotne mogą kogoś poznać przy pracy. Kogoś przy pracy do, do, do rodziny albo po prostu gdzieś, nie wiem, będziecie szli na jakąś imprezę rodzinną, jakąś większą uroczystość i tam poznacie tę osobę. Bardzo, bardzo fajny tydzień, natomiast jeśli chodzi o sprawy zawodowe, ja mam wrażenie, że sobie tak czy siak poradzicie. Macie tego asa, macie tutaj królową pentakli, są jednak możliwości, które się pojawią, także zakasamy rękawy i działamy. Życzę wspaniałego tygodnia, kochani. Zapraszam Was do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. I na koniec strzelce, co dla Was? dwudziesty dziewiąty sierpień, czwartego września, strzelce.
Moje drogie strzelczyki, u Was tak, e, jesteście w si-, w silnej karcie cesarza, czyli w ogóle możecie mieć wsparcie w jakimś baranie zodiakalnym, w starszym mężczyźnie, ktoś, kto jest majętny, ktoś, kto jest na przykład głową rodziny. Ktoś Was tu będzie wspierał finansowo, macie, mm, faktycznie, jeśli będą jakiekolwiek problemy, ktoś Was wesprze. Będzie pomoc, b-, będzie wsparcie, ktoś wyjmie pomocną dłoń. Natomiast w pracy mam wrażenie, że Wy się zastanawiacie nad zmianą. Albo nad zmianą pracy, albo po prostu nad tym, czy nie zostawić tego w cholerę i nie znaleźć czegoś nowego. Mm, może tak być, że ktoś też tutaj, e, z Wami konkuruje w danej firmie. E, będziecie chcieli od tego odejść, tak? No, dwójka pentakli mówi o podejmowaniu decyzji, o zastanawianiu się, czy po prostu zostać tutaj, czy pójść gdzieś dalej. Możecie czuć się niedoceniani, możecie czuć się niespełnieni. Mamy też dwie piątki, piątkę kielichów i piątkę buław. To jest jakaś taka walka, e, też w uczuciach. E, dwie piątki, no te piątki to takie dosyć kiepskie karty w tarocie, ja bardzo ich nie lubię, natomiast zawsze trzeba wyciągnąć jakieś pozytywne tutaj mm, wiadomości, bo ja nie lubię mówić o negatywach mm, i staram się Was zawsze podnieść na duchu, moi kochani, także tu nawet jeżeli jakiś konflikt się pojawi, jakaś kłótnia w rodzinie, czy z partnerem, partnerką, starajcie się zacisnąć zęby. Eremita też mówi o tym, żeby wyjść gdzieś w plener, e, przemyśleć, zamiast się z kimś kłócić, to po prostu sobie pójść pobiegać, posiedzieć nad jeziorkiem, e, pójść na spacer do lasu, przemyśleć to wszystko, e, żeby nie wchodzić w sytuacje konfliktowe, tylko po prostu e, no, w miarę załagodzić sytuację, tak? No bo nie ma sensu tutaj tworzyć konfliktów, nie ma sensu się z kimś tutaj użerać, lepiej na spokojnie coś pozałatwiać, tak? Będziecie zdrowsi i wy, i ta osoba. Co Was może zasmucić, paź kielichów? Jakieś sytuacje z dziećmi, jeśli macie. No teraz zaczyna się rok szkolny, więc może być jakaś nerwówka, e, przygotowania też, no, mm, no wiadomo, jak to bywa po wakacjach, tak? Człowiek wypoczął, nabrał sił, a tu jednak znowu obowiązki, stres, nerwy, także różnie bywa, dlatego pojawiają się konflikty w domu. E, dla kogoś też może tak być, że wy się bijecie z myślami, komuś się może wydawać, że zostało coś utracone, jakaś relacja, ktoś odszedł, ktoś się nie odzywa, milczy, bo tu jest milczenie ewidentnie. Jeśli macie taką sytuację, że z kimś się spotykaliście, ale ta osoba się nagle przestała odzywać, odpisywać, ślad po niej zaginął, no może tak być, że po prostu bijecie się z myślami, co dalej zrobić, tak? Czy odpuścić, czy nie odpuszczać. Czytanie jest ogólne, więc ja też nie jestem w stanie Wam powiedzieć, co macie zrobić. Mogę to zrobić w czytaniach prywatnych, bo wtedy mam wgląd w Waszą osobistą sytuację. Jeżeli chodzi o zdrowie, moi drodzy, dziewiątka pentakli. Dziewiątka pentakli to są problemy skórne, także tutaj na to zwróćcie uwagę, jakaś wizyta u dermatologa. Sprawdźcie też, co jecie, czy Was na przykład jedzenie nie uczula, tak? Życzę Wam, kochani, wspaniałego tygodnia. Zapraszam do czytań prywatnych. Zapraszam na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Ściskam mocno, pozdrawiam serdecznie.